Witam, nazywam się Paweł Wolański i pracuję w firmie GeTS Holidays. Dzisiaj odwiedzamy Agrę i słynny Taj Mahal, jeden z 7 cudów świata. Chciałbym zachęcić do skorzystania z usług naszej firmy GeTS Holidays. Zarówno chciałbym zachęcić Państwa do odwiedzenia naszej strony internetowej www.getsholidays.pl.
Start.
Witam, nazywam się Paweł Wolański i pracuję jako menadżer sprzedaży w firmie GeTS Holidays. Firma GeTS Holidays jest jedną z największych firm turystycznych w Indiach. Chciałbym przedstawić Państwu pokrótce naszą firmę. Tutaj znajduje się recepcja z naszą piękną recepcjonistką Kaliani.
Mhm.
Przejdźmy dalej. Tutaj znajduje się nasz dział Human Resources.
Czyli po polsku może.
Tutaj znajduje się nasz dział międzynarodowy, w którym pracuje około 10 obcokrajowców mówiących w 15 językach. Tutaj jest Filipos z Włoch.
Ciao. Cześć.
Chciałem przedstawić Państwu również Raula z Wenezueli.
Hola.
Tutaj znajduje się nasz dział ślubny i dział zewnętrzny, który organizuje wycieczki dla Hindusów, jak również dział operacyjny. Przejdźmy dalej. Chciałbym przedstawić Państwu głównego menadżera sprzedaży, Gotama.
Hi.
To jest Natalii, zajmująca się rynkiem francuskim. Say bonjour.
Bonjour.
Tutaj znajdują się główne biura dyrektorów. Pana Samira, głównego menadżera i właściciela. Jak pani Ruchi, żony Samira, głównego menadżera Human Resources. Przejdźmy dalej. Tutaj znajdują się nasze działy. Dział IT, czyli dział informatyczny. Tam mamy nasz dział księgowy, dział operacyjny. A tutaj jest nasz drugi dział międzynarodowy. Chciałem przedstawić Państwu Wiktorię, która zajmuje się rynkiem ukraińskim, jak również rynkiem rosyjskim. I Ewi, która zajmuje się rynkiem chińskim, i Liubę, która zajmuje się rynkiem rosyjskim.
Dziękuję. A to jest jedna ze współpracowników.